Cztery asy. Zgadnij.
Nie, jestem pewna, że oszukujesz.
O nie! Ja też nie wiem, nie.
Przestańcie się kłócić! Mam gorsze zmartwienia. Złe robale zabrały moje prezenty i zeżarły moje renifery. Świąt nie będzie!
To niemożliwe! Jak to? Nie będzie gwiazdki!
To niemożliwe!
To niemożliwe! Gdzie prezenty?
Nie będzie gwiazd, nie będzie prezentu.
Kowboje! Mieszkańcy czarnej dziury! Wiem, jak ocalić gwiazdkę! Wiem, gdzie ukryły się wstrętne robale! Lecz potrzebuję kilku ochotników, którzy staną do walki z przekleństwem tej krainy.
Więc ja pójdę.
Więc ruszajmy w drogę szybciej! Szybciej. Wypatrujcie kamieni z kalejdoskopu. Doprowadzą nas do miejsca, gdzie przebywają robale. Wstrętne robale.
Patrz, Mikołaju, tu jest jeden.
Więc mamy trop! Idziemy w tę stronę!
A tam następny.
Zbierajcie kamienie. Robale!
Naprzód!
Biegniemy!
Uwaga, robale!
Prezenty!
Pif, paf, pif, paf, pif, paf, pif, paf, pif, paf, pif, paf.
Robale pokonane! Odzyskaliśmy prezenty!
Jej!
O nie! I jak teraz rozniosę te prezenty? Przecież jutro jest gwiazdka!
Nie martw się, Mikołaju, pomożemy ci.
Dziękuję! W podzięce za wasz trud i że odzyskaliście prezenty Dzikiego Zachodu, daję wam oto dualizm korpokusyjno-falowy. To jest portal, który otwiera drzwi do magicznej góry kalejdoskopu. Możecie brać stamtąd te kamienie. Są nawet droższe od złota.
Dziękujemy, święty Mikołaju. Mamy nadzieję, że już nigdy się nie zdarzy ta gorączka prezentów.
Pif, paf, pif, paf, pif, paf.
Wesołych świąt!